Po dwutygodniowych urlopach drugi etap przygotowań do nadchodzącego sezonu rozpoczęli hokeiści Energii. Wraz z drużyną trenują już także zawodnicy zagraniczni. W tym gronie jest nowy bramkarz Stalowych Pierników Conrad Molder. Dwudziestojednoletni Fin do zespołu dołączył dopiero w ostatni wtorek, ale jak sam zapewnia, w poprzednich tygodniach pracował bardzo ciężko na własny rachunek.
I did a lot of uh, physical training, like many things, running, uh, gym, boxing, stretching, speed.
Trenowałem bardzo ciężko, biegałem, chodziłem na siłownię czy też boksowałem. Czasem wychodziłem także na lodowisko.
Went to ice a little bit and
Przeważnie pracowałem pięć sześć godzin dziennie.
trained like probably five to six hours a day.
Wielkim entuzjastą talentu młodego fińskiego bramkarza jest trener Energii Toruń Jussi Tupamaki, który bardzo nalegał, aby mierzący sto osiemdziesiąt pięć centymetrów bramkarz trafił do Ogrodu Kopernika.
Talented, uh, really talented uh, goalie.
To utalentowany, bardzo utalentowany bramkarz.
Has a really big potential to be a top-level goalie in uh, basically there is no limit how good he can be.
Ma wielki potencjał, aby być topowym golkiperem. Tak naprawdę jego możliwości nie mają sufitu. Poprzedni sezon był dla niego bardzo trudny, stąd w ogóle mieliśmy szansę, aby sprowadzić go do Torunia.
Had a tough last year.
Mamy nadzieję, że z jego zdrowiem wszystko będzie w porządku.
That's one reason that we got the chance to have him here, and uh, we're just hoping that he stays healthy and, and, and everything goes well in that way.
Wiem, że to będzie bardzo dobry bramkarz.
So I know he's gonna be a good goalie for us.
Poprzedni sezon Conrad Molder spędził w słowackiej Dukli Michałowice i słowo spędził jest tutaj nieprzypadkowe, bowiem grania Molder miał jak na lekarstwo. Nowy bramkarz Energii do Dukli trafił pod koniec okienka transferowego i już na początku zachorował na koronawirusa. W związku z tym wypadł ze składu i długo walczył o powrót do meczowego zestawienia. Gdy w końcu dopiął swego, słowackie rozgrywki zawieszono z powodu epidemii.
I had, mentally, I had the hardest time last season.
Pod względem psychicznym poprzedni sezon był dla mnie najtrudniejszym momentem kariery.
It was so hard to train, but and to think that maybe I can get a team tomorrow or the day after that, but I didn't get the team, so I got the team at the end of the season.
To było naprawdę bardzo trudne trenować i wierzyć, że może dołączę do drużyny jutro lub pojutrze, ale tak się nie działo. W końcu dołączyłem do drużyny na koniec rozgrywek, co było miłe.
It was nice.
Konrada Moldera można porównać do znanego ze świata piłki nożnej bramkarza Bayernu Monachium Manuela Neuera. Nowy golkiper Energii nie trzyma się kurczowo linii bramkowej, ale uwielbia grać krążkiem ze swoimi kolegami. Co ważne, nie tylko lubi to robić, ale także potrafi. Bardzo to lubię.
I find that I'm good at it, and I, I'm like the sixth player on ice.
Swego czasu odkryłem, że jestem w tym dobry i świetnie czuję się jako szósty zawodnik na lodzie, gdy mogę pomagać obrońcom.
I help the defenders and the team.
Bardzo to lubię.
I like it, yeah.
To prawda.
That's true.
Pierwsze mecze sparingowe Energa Toruń rozegra dwunastego i trzynastego sierpnia. Stalowe Pierniki dwukrotnie zmierzą się na wyjeździe z Zagłębiem Sosnowiec. Natalia Kalisz.